Witam Państwa serdecznie. Dzisiejszy filmik poświęcam pytaniu pana Jerzego T., który wprawdzie to pytanie zadał mi bardzo dawno temu i być może, że już na to pytanie znalazł odpowiedź, ale ja mimo wszystko chciałbym spełnić prośbę pana Jerzego T. i odpowiedzieć mu na pytanie, które brzmi: dopiero teraz znalazłem pana, skorzystam. Muszę jeszcze przyznać, poznać sposób, jak przesłać z WhatsApp tekst napisany przeze mnie na S M S. Drogi panie Jerzy, w tym celu otwieram WhatsApp, wchodzę w tą aplikację i mam tu już taki tekst przygotowany specjalnie dla pana. To jest nieistotne jaki, te teksty są różne. I co muszę zrobić? Muszę po prostu dotknąć i przytrzymać ten tekst, żeby się zaznaczył. On jest w tej chwili zaznaczony i nie tą strzałką białą tutaj u góry, gdzie możemy przekazywać dane informacje dalej, tylko te trzy kropeczki. Te trzy kropeczki, gdzie mam u góry informację i kopiuj. Kleja, e, pu, pu, e, naciskam kopiuj, tekst został skopiowany. Schodzę z tym, z tą, z WhatsAppem na pasek i otwieram numer telefonu, do którego chcę posłać S M S a i wchodzę w opcję S M S i co robię? Znowuż naciskam, przytrzymuję, puszczam. Mam dwie opcje, wklej lub schowek. Wklej. Tekst został wklejony i przyciskając na tą, na tą tutaj strzałkę wysyłam ten tekst S M S-em do adresata. Bardzo proste, prawda? Panie Jerzy, miłego dnia, miłego oglądania filmiku i do zobaczenia Państwu i do usłyszenia.